Gotuj z koroną.
Gotuj z koroną. Co dzisiaj będzie?
Ten.
Baranie szpady!
Nie, szampur na barana.
Szampur na barana.
No to jak to w każdym programie kulinarnym by trzeba było rozpocząć od tego, co jest potrzebne do programu kulinarnego, tak?
Składnik numer 1.
Drugiego nie ma.
Mamy mięso z barana.
Tak.
Krwiste, czerwone. Dotknij, że miękkie.
Tu w środku mogę.
Pokaż, pokaż jak dotykasz.
O tak.
Remik, my to później chcemy do telewizji sprzedać.
Do czego?
Do telewizji chcemy to sprzedać.
Do jakiej?
Kulinaria TV.
Jest taka? Kuchnia TV.
Kuchnia TV. Ale tak na serio, jeszcze jest drugi składnik. Teraz już bądźmy totalnie poważni.
Jest, nie, składniki są, to nie będzie od pierduchy, to będzie...
Pokaż, co masz w pojemniczku.
Tak.
Jesteśmy przygotowani.
Tak, bo ja będąc w domu przygotowałem tak zwaną marynatę.
Jesteś w stanie ją otworzyć? Bo miochasz, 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 miochasz.
Najpierw sobie... Poczekaj, bo ja ją wymiącham, bo to trzeba ją bardzo dobrze wymiąchać trzeba, nie? I co tu jest?
Pokażemy ją z bliska, co?
Tak. Tak. Co tu jest?
Podejdę.
Co tu jest? No w komentarzach napiszcie, co tu jest.
Tak słońce świeci, operuje, że niestety nie wiem, czy to będzie widać.
To jest, ja to na nożu pokażę, co tu jest. Są same smakołyki.
Czyli tak.
Czyli tak, Darek, a weź na zapach, czy ty poznasz, co to jest.
Wącham. Tam coś jest.
To są te kwiaty z gór. Dobra, a tak mówiąc na serio, słuchajcie. To jest przyprawa, która nie wiem jak się nazywa, bo to jest gruzińska przyprawa z gruzińskiego bazaru, bo my będziemy robić...
Ma kolor żółty.
Ma kolor żółty. I my będziemy tą, bo my tak naprawdę teraz mówiąc na serio, będziemy robili tego barana na styl gruziński. Ja wam postaram się dzisiaj dla moich towarzyszy wyprawy zrobić takiego barana. Darek, mam do ciebie prośbę, czy mógłbyś mi zrobić stolik w postaci twojego taboretu?
Tak. Tylko jeszcze chciałem pokazać, co to jest przysłowiowy szampur.
Szampur. Tak. To jest taki pręt. Ale my to będziemy później pokazywać, bo teraz zrobimy fazę wstępną w słońcu, jak to się robi, nie?
Ja sobie sprawdzę jedną rzecz.
Tak, tylko jakbyś sobie jeszcze sprawdził mi to krzesełko, Darek, bo krwawie. <laughs>
Dwa nagie szampury.
Dwa nagie szampury. Darek, po pierwsze nie bezcześci się mięsa.
Ja nie bezczecę, tylko je dziurkuję.
I teraz na serio mówiąc, będziemy robić baraninę. Udziec barani. Pozyskaliśmy, możemy zrobić reklamę sklepu?
No można.
Reklama.
Ale pamiętaj, że na Jerozolimskim.
Brok reklam.
Teraz brok reklamowy. Na Alejach Jerozolimskich jest taki sklep, w którym jest baran.
Duży. Duży sklep.
Duży sklep nazywa się Makro. I tam se można kupić barana. W innym sklepie baraniny żem nie widział. Dla tych, co generalnie chcieliby sobie takiego szampura zrobić, to najpierw powiem bardzo ważną sprawę, która się wydaje dla wielu mało ważna.
Trzeba kupić szampurę.
Baranina i wszystkie inne mięso trzeba ciąć wzdłuż włókien. W poprzek znaczy. <laughs>
To w końcu jak?
Włókna są...
Czy musisz okazać, jak polecą włókna?
Tu są włókna. No i widać. No tu są włókienka, o, włókna. Nawet widzisz, o, jak się rozdzielają, tu są włókna. I bardzo ważne. I bardzo ważne, żebyś nie ciął sobie tak, dlatego że jak zrobisz sobie później tego szaszłyka, to będziesz miał rano, wstaniesz i będziesz miał samo mięso w zębach. Musisz mieć kozik. No i oczywiście kozikujesz, nie?
Kozikowanie znowu jest w grze?
Tak. Tniesz sobie na takie kawałki ze 3 cm. Tniesz sobie na 3 cm. Ten nożyk jest taki, że on słabo to mięso tnie, ale... No bo nie jest w koronie kupiony nożyk, nie?
Tak.
No, ale sobie tam jakoś to tniesz. No co, no to Tniemy to na kawałki takie, jak będę nabijał na ten palik.
Tniemy na kawałki teraz, tak? Pokaż te kawałki.
No tak, no takie mniej więcej.
Jakiej wielkości? Ale kawał. Miecha.
No tak.
No to tnij ładnie.
No i tnę sobie. Tak, mięso baranie jest specyficzne, nie wszyscy lubią.
A co, na czym ta specyfika polega mięsa baraniego?
Ja opowiadałem chłopakom dzisiaj, jak pojechałem i pierwszy...
Powiedz mi najpierw, na czym polega specyfika mięsa baraniego.
<laughs>
No.
Skąd już chciałem powiedzieć, że jest aromatyczne. <laughs>
No proszę, powiedz.
Mięso baranie ma swój smak, naturalny, taki bardzo intensywny.
Mówi to Remigiusz Kopie.
Czasem jest baranie mięso lekko takie nawet śmierdzące.
No chyba jak kopyta są nieumyte.
Jest, tak jest, Darek. Ono dla wiele, wiele osób mówi, że jest niejadalne. Wiele osób nie zje w ogóle mięsa baraniego, Darek. Niektórzy mówią, że żeby zjeść mięso baranie, to trzeba jakieś wielkie, wiesz, akcje z nim porobić. Dobę, marynować i tak dalej. Na przykład na...
My doby nie mamy.
Tak, my godzinę.
<laughs> Mamy godzinę.
My godzinę mamy.
A weź poczekaj. Tak z ciekawości.
No.
Nie!
Co?
Chciałem zobaczyć, bo tam coś było zielonego.
Trawa.
Mhm.
Na Kaukazie na przykład nie dodają w ogóle żadnych przypraw.
A skąd wiesz?
No bo jadłem baraninę.
Byłeś na Kaukazie?
Tak.
Z kim?
Z Eweliną.
O. I jak tam się dostałeś?
Samolotem z Chopina.
Więc jeżeli ktoś chce sprawdzić prawdziwe szampury z baraniny, to zapraszamy na Kaukaz.
Ale to nie tylko, ale to na Ukrainie się je, na Białorusi.
W Białorusi teraz się okazało, pozdrawiamy naszego kuriera, co odbiera paczki, dowozi wam wszystkie przynęty i wędki.
No. To czasem.
Nie, chłopak bardzo fajny.
Chłopak dobry. Kurier gorszy. No i generalnie wracając do samej baraniny, no trzeba to lubić, to mięso, ono jest dość specyficzne. Konsystencja dobrego kawałka baraniny, konsystencja, nie mówię o smaku, przypomina trochę wołowinę, natomiast tak, natomiast jest taka bardziej gumiasta, ma taki klej mocny w środku.
I kolor wołowiny też ma. Pokażę ten ostatni kawałek
No i ma ten aromat, nazwijmy, barani, tak? No tak, bo to trzeba było nazwać. Tu mamy
Czyli jaki? Cały czas nie powiedzieliśmy, jaki to jest aromat barani.
no specyficzny zapach.
Aromatyczny.
Aromatyczny. Co tutaj jest, chłopaki? Znaczy i dziewczyny, i kobiety, i dziewczęta.
Mówisz o marynacie, tak?
Tak, co tutaj jest? No tej marynaty nie zrobicie w domu, bo trzeba mieć żółte kwiaty.
Trzeba mieć niebie żółte kwiaty. Ale może ktoś ma.
To jest, słuchajcie, przyprawa, której nie znam nazwy. Nie wiem, co to jest. Jest to przyprawa, którą ja przywożę z Gruzji, przywiozłem ją.
Jest w postaci pyłku.
To jest pyłek taki, jak z kwiatów by się zbierało. Nie wiem, co to jest. Pytałem różnych ludzi, oni nie wiedzą, co to jest. Pytałem kucharzy, też nie wiedzą, co to jest.
Na pewno rośnie w górach.
I rośli w górach, zbierają to Gruzinki i stosują to do mięs wszelkiego typu. Więcej lub nie, mniej. Na każdym bazarze gruzińskim jest tego opór. Dałem tutaj trochę po polsku czosnku. Gruzin by do tego nie dał czosnku absolutnie. Natomiast dałby 6 razy więcej papryki ostrej. Ja dodałem na powiedzmy 2 kg mięsa 3 ostre papryki. Gruzin by zrobił inaczej. On by tego w ogóle niczym nie opierdzielił, tylko to mięso by było surowe, nabijane na ten szampur.
A my sobie zrobimy taką wersję białorusko-ukraińsko-polską.
Tak, i gruzińską. I on na samym końcu później wam pokażemy, co Gruzini robią, dlaczego i kiedy to jest dobre. Ja to, słuchajcie, wlewam i niestety będę musiał zrobić rzecz, szampurem to <laughs> zrobię.
Wiesz, mogą.
Bo nie chcę rąk sobie brudzić, bo ja na ryby zaraz idę. <laughs> Jest tutaj sól, olej i ta przyprawa, której nie macie. Natomiast tak, natomiast ja wam powiem w ten
I czosnek, papryczka. Ale generalnie ja myślę, że takie coś można przygotować sobie według własnego uznania.
tak, jak ktoś lubi po prostu mięso, ja bym nie dodawał do tego niczego. Ja chciałem bardzo chłopakom zrobić, szampurem to opierdzielasz.
Czyli opierdzielasz, czyli mieszasz.
Tak. Tak, ona jest wielofunkcyjna. Nie będę powiedział, co my w niej robimy czasem.
Tak, się zatrzymać nie można, nie?
Na zdjęciach na Facebooku można zobaczyć.
<laughs> Mycie nóg. Że to i tak się wszystko na ogniu ładnie odkasi.
No. W temperaturze 11 tysięcy stopni. O tak.
Koronawirusa w tym nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma. O, tak wygląda szampur z baranem. O. No i co? I generalnie my mamy teraz, słuchajcie, godzinkę. To jest zaszampurowane. I idziemy na pstrągi.
Teraz to się marynuje i zaraz będziemy to nabijali na szampury.
<laughs>
Łukasz przygotowuje nam palenisko
Musisz to przyrównać sobie.
na szampury.
Przymierzamy szampur i giełkę.
O co teraz chodzi w tych szampurach?
O co chodzi w szampurach?
W szampurach chodzi o to, że trzeba je nabić na szampur. I se nabijamy. Pyk.
Po prostu, to jest takie proste.
Tak. Marynata się zamarynowała już.
A to z ile nagrywamy później? 3 dni później?
Co? 3 dni później.
Dzięki magii telewizji możemy przyspieszyć cały proces.
O. Tak. Dzięki magii telewizji. A może Darek kogoś pozdrowimy?
Remik, pozdrawiam Tymka.
No. Ja Julka.
No.
A ja Szymona i Monikę.
Dobra, ja też Monikę.
To ja też.
<laughs>
Puszczące.
Co ty, Remik, teraz robisz?
Nabijam. Szampuruję.
Ale to pachnie.
No pachnie, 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 pachnie.
A, bo ja w dymie stoję.
Szampurujemy.
Dobra, ja myślę, że te szampury to możesz już nakładać.
Bardzo ważną sprawą jest zrobienie żaru. Byłem kiedyś u Greków, robiłem grilla.
My dopiero ten żar robimy.
Tak. Grek mi powiedział tak. Co ty robisz? Mówi do mnie.
Chłoptasiu.
Mówi, grilluje się dopiero na całkowitej rozpadlinie. Jak ten żar, mówi, się szary zrobi, to dopiero się grilluje. Od tej pory Darkowi pokazałem na grillu, nie? Jak jest różnica, co?
No ja ci to pokazałem, tak.
Tak. No i teraz tak.
Patrz teraz co
Robimy reklamę, Darek.
Łukasz Manten.
Robimy reklamę, produkt polski. Produkt polski. Nie żadne tam Hiszpanie czy Holandia, tylko polski jest.
A to na pewno jest polska naklejka.
Ale jerozolimskie makro. Żeby nie było lipy.
Znowu reklama, ten makro musi nam zapłacić.
No, będzie płacić. Fakturę sobie im wystawimy natychmiast po zakończonej emisji.
3,80.
3,80 faktura. Tutaj mam też produkt polski, granat. Tutaj mam też produkt polski, granat.
<laughs>
Tutaj mam też produkt polski, granat.
Jaki to...
I teraz tak.
Mistrzostwo świata.
Pomidorki, bo to będzie bardzo ważna sprawa do szampurów.
Patrz teraz.
I cebula. I rzecz bardzo ważna, no nie polska, ale w Polsce wyhodowana, kolendra. O, ja wam wszystko powiem, o co chodzi. Trzeba będzie zrobić tak.
Kolendrę, granat, pomidory, cebula. Zrobimy sobie taką niby sałatkę, ale ona nie będzie osobno. Tylko ja wam pokażę całą tajemnicę tego tematu. Wszystko to trzeba opierdzielić. Pomidory są oczywiście umyte, zdezynfekowane. Będę teraz dokonywał czynności pod tytułem wycięcie ze środka zielonej części. Kto jest za tym, żeby w pomidorach wycinać zieloną część? Na łapka w górę daje?
Nie, wszystkie, bo tak i łapkę w dół. No super, bez sensu.
A to nie można.
To nie. Po prostu w komentarzu piszemy wycinam, nie wycinam.
Wycinam, nie wycinam. Darek, to weź ty tej ogarnij ten temat, bo ja tutaj mogę coś...
Na pewno żadna łapka w dół, same łapki w górę.
Bo ja mogę coś spieprzyć.
I inaczej, ci co wycinają łapka w górę, a ci co nie wycinają to też łapka w górę.
A właśnie, no. No i teraz my robimy taką coś, ja tak opierdzielam te pomidory.
Czekajcie, spróbuję to jakoś namierzyć. No po prostu Remik tnie pomidory, no.
No każdy wie, jak to się robi, no już robił to kiedyś przecież, nie? Można się tak ciąć, o. Można się...
No po prostu trzeba jej pociąć, no.
I Darek używa słowa wykrajwuje.
Nie! Wykrajwujesz to zielone.
A, wykrajwujesz zielone, tak.
A to po prostu ciachasz.
Tniesz.
Do tych pomidorów.
Tak.
Remik, a powiedz mi, ta porcja, którą szykujesz, no nie?
No. No.
<laughs> Dla ilu ludzi jest?
No dla trzech plus tych dwóch, co tu spotkaliśmy.
Oni przyjdą do nas, czy nie?
Na pewno.
Ja jestem, myślę, że to jest niedługa pora.
Fajnie by było, jakby oni przyszli, bo ja mam do nich bardzo dużo pytań.
Jakie na przykład, Darek, masz?
Bardzo mnie zaintrygowało to miasteczko, w którym byłem, po chipsy.
No.
O co z nim chodzi? Bo to jest takie miasteczko puszczy. Znaczy na pustyni. Nic się nie dzieje dookoła i nagle bum, bloki.
No to tak jak w większości małych miejscowości.
No i
Darek, a co tam w sklepie było?
pani była.
Ładna? Każda pani jest ładna, Darek.
Może...
Ty weź.
Każda pani jest ładna. Ta akurat była.
<laughs> To akurat nie było.
Ta już była ładna.
Kiedy?
No Boże, no rano, no Boże, no wszystko przemija, no. Ale była sympatyczna, bo bardzo mi pomogła wybrać chipsy.
Wybrała ci chipsy?
Tak.
Jakie wybrałeś?
Grillowane warzywa, przecież jesteśmy na grillu.
Proste, nie?
Ja bym tych chłopaków zaprosił, ja do nich pomacham.
Darek, oni przyjdą dopiero w momencie, gdy będą szampury gotowe.
Co? Dobra. Przecież Łukasz kiełbasy mamy tyle.
Ale może musimy na nich, Darek, uważać trochę.
Dlaczego?
Bo oni są lokalnymi kłusownikami, nie <laughs> wiem, czy ty widziałeś.
Ale przecież to jest odcinek nizinny.
Tak powiedzieli?
Nie powiedzieli, tylko ja wiem o tym, że to jest odcinek nizinny. Jest im tu wolno łowić na każdą dozwoloną metodę. No taki jest fakt.
A że każda metoda tutaj jest dozwolona, to łowią, nie?
No.
I teraz tak. Ile, Darek, lubisz cebul? Ja już pamiętam, że ty lubisz dużo, dam ci 6.
Czyli poczekaj, do tych pomidorów oryginalnie dodajesz cebulę.
Tak. I teraz cebula, rozkrajwujemy cebulę w piórka.
Chciałbym, żebyś powiedział, co się wydarzyło.
Wydarzyło się rzecz bardzo ważna, bo zastosowaliśmy specjalny statyw do szampurów, który może być trochę za wysoko, ale my go obniżymy, to jest wielofunkcyjny.
Ale to nie szkodzi. O co chodzi? Chodzi o to, że już jest mięsko na szampurach zamontowane na naszym prowizorycznym
Tak.
On już skwierczy.
ruszcie. Prowizoryczny, ale z drugiej strony fachowy.
Fachowy to jest najwyższa półka Darek międzynarodowa.
Człowieku, to jest kurwa, jest głęboki koncept.
Tak.
Technologia jest człowieku jak skandynawska.
Czyli co, czy już możemy podsumować nasze danie?
No oczywiście.
Czy jeszcze coś wymaga tutaj do powiedzenia?
Znaczy tu kluczem jest to, zmieszane razem, o ta sałatka tutaj, która będzie zmieszana, będzie dodana do tego jeszcze kolendra.
Poczekaj, to czyli co? Poczekaj. Czyli przypomnijmy, tam jest pomidor, cebula, granat i jeszcze dodamy kolendry.
Tak, i koniec. Tak, dodamy bardzo dużo kolendry.
A coś z przypraw?
Pół kilo.
O, tak tam co tam chcę, ja uważam.
Jak ktoś lubi sól i pieprz, to może sobie dodać.
Tak, ale...
Gruzini lubią sobie dosypać pieprzu i co ważne, nie sypią pieprzu młotkowanego czy mielonego, tylko pył taki bardzo drobno zmielony.
Tak. Tylko pył. Bo uważają, że pył daje najwięcej aromatu.
Żeby było mięso aromatyczne dzięki temu. Co ty, Remik, teraz robisz?
Dlaczego tak mówię?
Klucz tematu. Kolendra, ulubione moje. Ja to, słuchajcie, powiem wam szczerze, że kiedyś nie wiedziałem, ja próbowałem w potrawach tą kolendrę. Ja nigdy nie wiedziałem, co to jest. Mówię, ale dziwny smak. Co to, mówię, jest? Nigdy nie wiedziałem. Pamiętam, pierwszy raz pojechałem do Gruzji i mówię, Ewelina, mówię do niej, co to jest za takie zioło? Mówię, to ja mówię, co to za smak jest?
To ci powiem, teraz ci wejdę w...
I Gruziny mówią, gindzia, gindzia. Ja mówię, co to jest gindzia? On mówi, gindzia, no gindzia, no.
No gindzia kolendra, wejdę ci w zdanie i powiem ci tak, ja miałem dokładnie to samo i powiem ci więcej, chyba każdy z moich znajomych, który pierwszy raz miał styczność z kolendrą, mówi, co to kurcze jest? Takie nieokreślone, takie dziwne, o co chodzi? A to jest właśnie kolendra.
Ta, zrobiliśmy tą sałatkę taką,
Więc tak, ale mam nadzieję, że się nie obrazisz, że tak latamy z kamerą.
którą posypiemy zaraz te barany. Ona jest taka malutka, te listeczki są niewielkie. Ja to teraz generalnie opierdzielam tutaj.
O. On jest prawdopodobnie w środku nie do końca zrobiony. Ale to o to chodzi. Szampury to jest piękna rzecz, dlatego że są płaskie, słuchajcie. To jest taki zwykły kurczak.
Kawałek drutu zaokrąglony, który umożliwia obracanie.
Tak. Ja wam teraz powiem, co ja robię. Ja je, słuchajcie, ściągam wszystkie po to, żeby one się troszeczkę zaparzyły.
No, muszę się zaparzyć.
Muszą się zaparzyć?
<laughs>
One się muszą teraz zaparzyć. I patrzcie, co ja zrobię. Cała akcja jest tu. Te szampury są tutaj.
Poczekajcie. Spróbujemy to rozjaśnić.
One tak pachną tymi przyprawami, tą papryką ostrą. One są dalej, to jest słone czy nie?
Słone, ale twarde.
Ale twarde, dobrze. I teraz tak. I to wszystko wpierdzielamy tu.
Co?
Tak.
Serio?
Tak. I to przykrywamy.
I na ogień.
I to chwilę dosłownie zagrzejemy.
Remik ma garnek indukcyjny.
Tak, na indukcję.
A, bo
Remik poświęcił swój garnek. To jest taka pradawna indukcja, można powiedzieć.
Nie, on musi się... To chodzi tylko i wyłącznie, Darek, o to. To jest sposób nie gruziński, to jest chorwacki. Chorwaci tak robią i Serbowie. Pamiętasz, o rybie ci opowiadałem?
Że co?
Zaparzają teraz w sosie własnym, w tym wszystkim.
A.
Chodzi o zagrzanie garka, tylko i wyłącznie. My nie będziemy nic robić. To mięso musi się zagrzać, pomidory złapią temperaturę mięsa, cebula puści sok, kolendra minimalnie, minimalnie, bo to chodzi o to, że ona nie może zwiotczeć, bo jak zwiotczeje, to będzie
I cały czas zapominasz o jednej rzeczy.
aromatyczne.
O granacie. Który da lekko słodkie, lekko kwaśne
A granat
on właśnie teraz uruchomi się.
i da taki wyrazisty smak, który będzie taką nutką przebijającą się przez ten aromat kolendry.
aromatyczny. A w międzyczasie jesz chipsy. I o to tym wszystkim chodzi, słuchajcie, na rybach, że oprócz pstrągów i innych okoni, dobrze jest sobie usiąść z chłopakami przy ognisku.
Pamiętasz, co ci dzisiaj opowiadałem o pstrągu?
Nie.
Że złapałem tego pstrąga i powiedziałem, ja już nie muszę łowić, dla mnie jest najważniejsza otoczka, to co się dzieje potem.
Tak, nawet to samo przygotowanie do wyjazdu. Tak, a natomiast powiem ci, że
Potem dopiero mi narastało.
ja po dzisiejszym dniu jestem zły sam na siebie.
Ale to o tym nie gadajmy. Dzisiaj mamy program kulinarny.
Tak. Natomiast powiem wam, w tej całym gotowaniu wędkarskim, bo zawsze jak my jeździmy na jakąś taką nockę, ostatnio nam się rzadziej udaje, bo wszyscy mamy małe dzieciaki. I te dzieciaki powodują sytuację taką, że chcemy być z nimi.
Chcemy z nimi być.
To jest taka kwintesencja tych naszych wyjazdów. Planujemy w tej chwili wyjazdy na Wisłę na noc. Pewnie za tydzień zrobimy Wisłę sobie na piachu. Może też dla was coś nagramy.
Ślimaki, wiślańskie ślimaki. Taka potrawa.
Patrz.
Nie byłoby to głupie, co?
Ślimaki na Wiśle?
Albo małże.
Małże byśmy opierdzielili.
No.
No to akurat.
Wiślańskie małże.
O, mam od... Nieważne, nie będę teraz reklamy robił.
Nie, reklama jedna była, Makro dzisiaj cały...
No jak?
Sponsorem programu jest Makro.
Najpierw jedna faktura opłacona, dopiero drugie później
Ty,
Od tego...
zlecenie.
sponsorem programu było Makro Polska, Makro Cash and Carry, jak to nazwa?
Teraz informuję was tylko o tym, że od tego tygodnia, pomimo koronawirusa, mamy już dostępne w ofercie także świeże owoce morza.
Ale ty, a powiedz mi, a nazwa właściwa firmy to jaka jest?
Makro Cash and Carry.
Makro Cash and Carry, nazwa właściwa.
Przed wami siedzi dyrektor generalny, CEO, Makro.
Tak. Prezes!
Nie, weź, bez przesady.
Jest prezesem?
Ja mam ogromny szacunek do mojego prezesa. Ja jestem tutaj ważną personą oczywiście, ale nie aż tak.
Nie, moim zdaniem jesteś prezesem.
<clears throat> Moim też.
Moim prezes jest. Bo jak mówimy do niego przywieź jakąś zajebistą rybę, to zawsze ma. To czyli prezes.
Przypatrzcie się tej twarzy.
Prezes.
Jeżeli spotkacie go na Makro, na hali w
Prezes Makro. Na Jerozolimskich.
Alei Jerozolimskiej Makro, Warszawa.
Jedziesz i go spotykasz.
Jeżeli chcecie zobaczyć wędkarza z pasją, zapraszamy do Makro.
No i ci na przykład barana sprzeda.
Autografy zawsze dobrze doradzi. Bijcie do niego.
I barana opierdzieli.
Tak jest. Łukasz Szyszko. <laughs> Remigiusz Kopiej.
Ja sprawdzę, czy jakieś dziewuchy do mnie napisały.
Nadszedł ten czas, gdy nasza potrawa jest gotowa.
Nadszedł ten czas.
Nie gadam.
Co Remik by się o niej powiedział?
Nie chcę.
No musisz coś o niej powiedzieć.
Ekscelentna jest.
Mięso naprawdę na początku było twarde, takie ciągnące się, ale w tym garnku się zaparzyło i spowodowało to sytuację taką, że mięso zmiękło.
Nie gadam.
Czuć kolendrę, czuć bardzo delikatnie tego granata. Do cebuli jeszcze nie doszedłem. Ale chłopaki, dziewczęta, słuchajcie, albo jeszcze inaczej, dziewczęta i chłopaki, musicie sobie coś takiego zrobić. Nie ma, że to jest, nie ma czasu, że są inne ważniejsze rzeczy. Nie.
O, dobre jest.
Częścią naszej pasji jest kuchnia. Musicie coś takiego zjeść. Bardzo wam tego życzę. Chciałbym, żebyście coś takiego zjedli.
Pierwszy raz nie gadam.
Remik nie jest w stanie mówić. Ja z kamerą idę. Pokażę, co Remik ma na talerzu. I będę powoli kończył, dlatego że nie chciałbym, aby mi to wystygło i chciałbym zjeść to ciepłe.
O ja pierdzielę.
Rozmarzyłeś się?
Mhm.
Smakuje ci to?
Mhm.
Nie jadłeś takiego czegoś dobrego już dawno.
Mhm.
Przypominam ci to twoje wyjazdy do Gruzji, do Kaukazu i jeszcze w inne wschodnie części naszej planety.
Mhm.
To nadszedł do nas doszła.
Więc w ten oto sposób i tą oto miną kończymy naszą kulinarną podróż. Cześć.